Hej, dzisiaj posadzimy fasolę.
Będą nam potrzebne ziemia, łyżka, jeśli ktoś chce y, ziemię nasypywać łyżką, ziarna fasoli, woreczek, może być strunowy i konewka z wodą. Bie- Najpierw bierzemy woreczek i nasypujemy ziemię. Teraz bierzemy, teraz bierzemy ziarna fasoli i wkładamy do naszej, do naszego woreczka. Cztery albo pięć. Teraz, za, teraz troszeczkę, troszeczkę wody nalewam do środka. Troszeczkę, Kinia. No jeszcze troszeczkę. Już. Zamykamy woreczek. Teraz możemy przykleić naszą fasolę za pomocą taśmy do okna. Dzięki temu będą miały dużo słońca, a my będziemy widzieli, co się z nią dzieje. Pamiętajcie o podlewaniu jej. Pa!
Pa, pa!
Pa!